Hej, witam Was serdecznie na kanale Elvizja. Witam Was w pierwszym odcinku serii Plus 18, czyli serii, w której przedstawiam Wam kreskówki, no, dla dorosłych. A dzisiaj przedstawiam Wam produkcję, która nie tak dawno wyszła na Netflixa. Love, Death and Robots. Zapraszam. Miłość, Śmierć i Roboty to antologia dla dorosłej publiki tworzona dla Netflixa przez twórców Tima Millera, który pracował przy takich produkcjach jak Scott Pilgrim, Thor: The Dark World czy chociażby Deadpool. I Davida Finchera, znanego dzięki na przykład Fight Club. Seria pojawiła się w marcu tego roku na Netflixie w moje urodziny, więc zgadnijcie, jak ją znalazłam. Ogólnie zapijałam i zajadałam kryzys urodzinowy przed telewizorem, kiedy mojego partnera przyciągnął tytuł. Nie bardzo wiedząc, co to jest, włączyliśmy pierwszy odcinek i tak cały wieczór spędziliśmy na obejrzeniu całego sezonu, 18 odcinków różnej długości, czyniąc ten wieczór nieco bardziej znośnym. Swoją drogą wygląda na to, że seria ułożona jest losowo, no bo w sumie tutaj kolejność wcale nie gra roli, bo u mnie z jakichś powodów pierwszym odcinkiem był odcinek The Suit, a potem w sumie też leciało dosyć losowo, także Love, Death and Robots to seria wyjątkowa i niesamowita, ale nie jest pierwszą taką próbą. Pierwsza znana historia tego typu została wydana w latach 80. o tytule Heavy Metal. Był to film, antologiczna adaptacja historii science fiction i fantasy z magazynu o tym samym tytule. Tak jak i magazyn, film zawierał pełno nagości, wulgaryzmu i przemocy. I również tutaj konkretne segmenty animacji były tworzone inną metodą i przez inne studia. Z informacji, które znalazłam, Love, Death and Robots rzekomo jest nie tyle co inspirowane heavy metal, ale jest tego reinterpretacją. Czy tak jest? Nie do końca wiem, bo szczerze mówiąc nie znalazłam żadnych mocnych argumentów w tym kierunku, aczkolwiek widać inspirację tym filmem. Różnica pomiędzy tymi dwoma produkcjami jest taka, że w latach 80. było to coś kontrowersyjnego i oryginalnego. Czy teraz tak jest? No właśnie nie do końca, bo jesteśmy już przyzwyczajeni do takiego typu produkcji, w sensie wulgaryzmów, nagości i tego wszystkiego, co się pojawia, bo normalnie zaczyna się to pojawiać w telewizji. Ale wróćmy do samej serii. Ogólnie twórcy próbowali przepchnąć ten projekt przez prawie 10 lat i nikt nie chciał się tego podjąć, aż w końcu Netflix pojawił się na świecie i postanowił zaryzykować i poeksperymentować. Jako że Netflix cały czas eksperymentuje ze swoją platformą. A tym właśnie jest ten projekt. Jest to eksperyment i przetestowanie medium i próba stworzenia czegoś, czego w normalnej telewizji nie znajdziemy. A Netflix oczywiście cały czas próbuje być konkurencyjny dla telewizji, więc tego typu projekt był spisany na sukces. Serial Love, Death and Robots jest to coś niesamowitego, barwnego, fascynującego. Odcinki są ciekawe, magiczne, surrealistyczne, a niektóre nawet poetyckie czy metafizyczne wręcz. Jest to seria oczywiście różnorodna, bo zahacza o science fiction, fantasy, komedie, horrory czy nawet powiedzmy kino familijne. Bardzo często jest groteskowym komentarzem naszej rzeczywistości. Od samego początku wrzuca nas w mrok, bardzo głęboko, pokazując, że nie jest dla dzieci. Nie patyczkuje się z tematem. Można spotkać się również z opinią, że jest animowaną wersją Black Mirror. Oczywiście bez zaskoczenia, tutaj seria ma dużo nawiązań i easter eggów do popkultury, szeroko pojętej fantastyki i science fiction. Na przykład nawiązania do Aliena w wielu odcinkach, nawiązania do Terminatora, Mad Maxa czy wielu innych. Każdy odcinek został stworzony inną metodą, formą i przez inne studio animacyjne, które na swój sposób zainterpretowało dany temat. A tematyką są książki, bo wszystkie odcinki zostały stworzone na podstawie opowiadań i noweli różnych autorów science fiction. Więc jeśli jesteście tylko ciekawi, możecie przeczytać oryginały konkretnych odcinków w formie książki. I tutaj nawet nasze polskie studio miało swój udział. Nasze polskie studio stworzyło odcinek Fish Night. Studio to zasłynęło m.in. sztuką spadania czy swoim udziałem przy Wiedźminie. Seria jest niesamowitą kompilacją różnorodnych metod i technik animacyjnych. Od przeciętnego 2D aż do fotorealistycznego 3D. Dostajemy takie wspaniałe style animacji, że seria staje się ciekawym przeżyciem wizualnym. Swoją drogą jeden z odcinków, The Witness, przypomina nam bardzo ostatnio pochwalane przeze mnie i przez wielu innych Spider-Man Into the Spider-Verse. I nie bez powodu, bo tworzone było przez Alberto Mielgo, jednego z dyrektorów artystycznych właśnie filmu o Spider-Manie, jak i tego odcinka. O ile niektóre odcinki są zdecydowanie wyjątkowe i oryginalne pod względem animacji, stylu, kreski, tak niestety 3D jest przytłaczające. Większość animacji była zrobiona w tym super fotorealistycznym stylu, co oczywiście jestem pod wrażeniem, ale jak i przerażeniem, że 3D jest na takim poziomie, że w zasadzie w pewnych momentach, gdyby nie specjalne ruchy postaci, to w sumie można by przypuszczać, że to jest naprawdę, że to są prawdziwi aktorzy, a nie animacja. Ale nie w tym rzecz. Po prostu za duża część odcinków skupiała się na tej animacji, a mogliby eksplorować stare, dobre 2D albo spróbować innych technik. Pojawiło się wiele głosów, że dużo z tych odcinków mogłoby po prostu być live action. Jasne, tylko pytanie po co? Animacją możemy przekazać wiele i tutaj chyba chodziło o pokazanie siły i możliwości tego medium, jakim jest animacja. Poza tym swoją drogą, czy live action w tym wypadku nie byłoby po prostu droższe, jako że musieliby wynająć i zapłacić aktorom, dobrze to zmontować, a poza tym i tak animacja musiałaby się pojawić, jako że większość z tych rzeczy w realnym świecie nie istnieje. A teraz niestety troszeczkę wad o tej serii. Seria jest cudowna, warta polecenia i zapoznania się z nią. Zaskakująca, ciekawa, wywołująca spektrum emocji, od obrzydzenia przez strach do spokoju, fascynacji czy nawet wzruszenia. Niestety seria ta dla mnie ma zasadniczy jeden problem. Za dużo seksu i nagości. Ja rozumiem, że chcą pokazać niepohamowaność i użyć medium w sposób, w który normalnie w telewizji by nie przeszedł. Że chcą pokazać, że animacja niekoniecznie jest dla dzieci. Chcą szokować, pokazywać coś oryginalnego, świeżego i bez kontroli. Udowadniać, że mogą bez problemu pokazać kontrowersje bez tego rygoru. Czy naprawdę dorosły człowiek pragnie oglądać sceny erotyczne i oglądać je, jakby to było coś zakazanego czy nieznanego światu? Może ja jestem naprawdę inna, ale uwagę można przyciągnąć na wiele innych sposobów, o wiele lepszych niż tylko piersi. Chodzi mi o to, że mamy na przykład karykaturalny odcinek o trzech robotach, który jest parodią, pełną czarnego humoru, elokwentny, zabawny i nie potrzebuje nagości i przemocy, by pokazać, że jest dla dorosłych i stać się faworytem widzów. Nie wszystkie odcinki są dobre i nie wszystkie są złe. Niektóre są po prostu nudne albo wręcz niesmaczne, niestety. Ale zdecydowana większość jest warta uwagi, jeśli chodzi o fabułę, postacie, do których w ciągu 20 minut czujemy przywiązanie, czy ciekawe zwroty akcji. Moje faworyty i ulubione odcinki, które szczególnie powinniście obejrzeć, to oczywiście Trzy Roboty, The Suit, When the Yogurt Took Over, Beyond the Aquila Rift, Good Hunting, Shapeshifter, Lucky 13, Zima Blue, Ice Age. I w sumie jak przeglądałam różne recenzje innych osób, nasuwa się jeden wniosek. Dla każdego coś innego. Każdemu do gustu przypadły zupełnie inne odcinki. I wszystko jest w tym wypadku tak niesamowicie skrajne, że w tym chyba jest cała magia serii i jej ogromny sukces. Ale niezaprzeczalnym hitem, który zdaje się, że wszyscy uwielbiają, to odcinek o trzech robotach i Zima Blue. Także te dwa koniecznie musicie zobaczyć. I to by było na tyle w tej krótkiej recenzji. Dziękuję Wam za obejrzenie i zapraszam Was po więcej. Cześć!